Dzień dobry, dziś króciutko. Iwona Majewska Opiełka w moim kanale YouTube, gdzie staram się wspierać chętne osoby w coraz lepszym życiu. Ostatnio przekazałam film, który został nagrany przy okazji webinaru organizowanego przez pana Andrzeja Mańkę i Andrzeja Fesnaka na temat nowoczesnych finansów. Mówiłam tam o roli poczucia obfitości w bogaceniu się i w byciu człowiekiem bogatym, a także, jeśli ktoś ma taką ochotę, w byciu na przykład milionerem. Wśród różnego rodzaju wskazówek i jakichś swoich um, interpretacji tego, co to znaczy być bogatym, jak, jak funkcjonować, żeby czuć się w taki sposób, podawałam ćwiczenie, które jest bardzo dobrym ćwiczeniem do tego, aby rozwijać poczucie obfitości. Czasami jest tak, że nie mamy tego poczucia obfitości, że nawet nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie, że moglibyśmy funkcjonować w taki sposób, w jaki funkcjonują inni ludzie. Myślimy, że to jest tylko dla wybranych, albo że to jest dla ludzi, którzy urodzili się z pieniędzmi, albo że to jest dla ludzi jakichś wielkich. No, wydaje nam się w każdym razie, mówiąc najkrócej, że pieniądze, że bogactwo to nie dla nas. I z takiego sposobu myślenia, sposobu myślenia o sobie w kategoriach ewentualnego bogactwa, ale także w ogóle o samych pieniądzach, o tym, czym one są, o emocjach, jakie się z nimi łączą, często sprzecznych, no, wynika potem to, że chociaż na poziomie świadomości chcemy być bogaci, chcemy mieć wszystko, co jest nam potrzebne do szczęścia, w kategoriach materialnych również, no to niestety nie potrafimy sobie tego wszystkiego normalnie w życiu zorganizować. I takim jednym z ćwiczeń, które pobudza jakby myślenie w kategoriach obfitości, które otwiera nas w ogóle na myślenie o wydawaniu, o posiadaniu również rzeczy luksusowych, jest fantastyczna zabawa, którą ja sama już prowadzę od stu dwudziestu siedmiu dni. Dzisiaj był mój sto dwudziesty siódmy dzień. Znakomicie się przy tym bawię, bawi się znakomicie przy tym moja rodzina. Jednocześnie jestem przekonana, że będzie to miało również wpływ na moje finanse, choć akurat jest na tym poziomie zupełnie dobrze i moje poczucie obfitości od lat jest na przyzwoitym poziomie. Ktoś zapytał, prosił, żebym wyjaśniła to ćwiczenie na blogu. Na blogu tego nie wyjaśnię, bo nikt nie będzie wiedział, o co chodzi, ale wyjaśnię to tutaj. Otóż zabawa polega na tym, że Codziennie dostajemy o tysiąc dolarów, czy o tysiąc złotych, czy o tysiąc funtów, w zależności od tego, gdzie każdy z nas żyje, więcej. Czyli konkretnie mówiąc, pierwszego dnia dostajemy tysiąc, w moim wypadku dolarów ka- kanadyjskich, drugiego dnia dwa tysiące dolarów kanadyjskich, trzeciego dnia trzy tysiące dolarów kanadyjskich, czterech, czwartego dnia cztery tysiące dolarów kanadyjskich i sto dwudziestego siódmego dnia na przykład sto dwadzieścia siedem tysięcy dolarów kanadyjskich. A dzielimy sobie kartkę na dwie części. Na pierwszej pisze, na pierwszej cze-, w tej pierwszej części piszemy datę, wpływ na moje konto, na przykład tysiąc dolarów. Po drugiej stronie realizujemy jak gdyby wypłatę, dlatego że ważną sprawą jest to, żeby te pieniądze wydawać, żeby ich nie zatrzymywać. Jeśli je zatrzymujemy, to tylko z przeznaczeniem na konkretny cel, na przykład na konto oszczędnościowe z przeznaczeniem na zakup domu, mieszkania czy tego typu rzeczy. I wtedy to jest jakby wkładanie pieniędzy no, w tę rzecz, którą chcemy zrobić. Natomiast takie odkładanie pieniędzy na bliżej niewiadomy cel, no, jest niedozwolone. Chodzi po prostu o to, żeby budować również nasze pragnienia, żeby budować również naszą świadomość posiadania pewnego rodzaju rzeczy. Oczywiście na początku sprawa jest bardzo łatwa. Jeżeli się dostaje tysiąc dolarów czy dziesięć tysięcy dolarów, a, a cały świat stoi przed nami, no to oczywiście łatwo jest to wydawać. Natomiast zabawa zaczyna się wtedy, kiedy codziennie dostajemy po kilkadziesiąt tysięcy dolarów albo i po sto tysięcy z groszami. No, będzie taki moment w moim e, tutaj życiu, bo zamierzam bawić się w to przez cały rok, że będę dostawała dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt sześć dolarów w ciągu, tysięcy dolarów w ciągu dnia, a nawet trzysta z groszami. No, szczerze powiem, że już teraz myślę o tym, co ja będę mogła z tym robić, dlatego że bardzo dużo rzeczy już mam. Aktualnie składam pieniądze na zakup mieszkania w Warszawie, żebym mogła spokojnie, regularnie tam jeździć i po prostu mieszkać. Mam już dom czteroapartamentowy, w którym mam jedno mieszkanie, które jednocześnie jest mieszkaniem gościnnym dla osób, które chciałyby tutaj przyjechać, a w którym mieszka również moja młodsza córka. No, zwiedziłam już naprawdę sporo, <laughs> naprawdę zwiedziłam sporo, ale, ale tutaj w tej zabawie również odwiedziłam pewne miejsca, które od dawna chciałam odwiedzić. Wzbogaciłam Toron-, Torontońską Orkiestrę Symfoniczną, różnego rodzaju inne fundacje. No, mam w zanadrzu stworzenie własnej fundacji, którą mogłabym razem z, ze starszą córką prowadzić, więc tutaj będę miała szansę na to, żeby pewne, pewne zasoby tam przeznaczyć. Czyli krótko mówiąc, raz jeszcze powtarzam, na czym polega to ćwiczenie. Zeszycik, kartkę dzielimy na pół, na jednej stronie piszemy, ile tych pieniędzy dostaliśmy w, da- w danym momencie. Pierwszy dzień pamiętamy tysiąc, drugi dwa, trzeci trzy, sto dwudziesty siódmy dzień sto dwadzieścia siedem tysięcy. Na drugiej stronie piszemy, na co to przeznaczamy, na co to wydajemy i pamiętajmy, że cała kwota, która wpłynęła, musi zostać rozdysponowana. Czy możemy dawać pieniądze innym osobom? No, fundacjom, różnego rodzaju, różnego rodzaju osobom potrzebującym, nie wiem, wsparcia, ale takie, takim konkretnym osobom na konkretny cel. Natomiast nie możemy przeznaczać tych pieniędzy od tak po prostu, na przykład dla dzieci. Dzieciom też trzeba kupować konkretne rzeczy, jeśli chcemy to, co no, uważamy, że sprawi im przyjemność, czy uważamy, że jest im potrzebne. Można zatrudniać oczywiście kogoś. Ja na przykład mam zatrudnioną osobę, która prowadzi mój znakomity samochód, którym jak potrzebuję, to gdzieś mnie wozi, ponieważ nie jest w mojej bajce prowadzenie samochodu samodzielnie. I cały szereg różnych innych rzeczy można robić, ale właśnie takich, żeby były związane z nami, z konkretnymi potrzebami, z konkretnymi rzeczami. No cóż, dobrej zabawy!